Aby zwymiarować daną bryłę, wchodzimy na kartę opisz. Dla wymiarów mamy wymiary, klikamy tą strzałeczkę, wtedy wchodzimy w menadżer stylu wymiarowania, zmień i poprawiamy w tym stylu. Patrzymy, co tu można poprawić. Otóż znacznik ustawmy sobie na jedynkę. W tekście widzimy, że mamy styl tekstu wymiary. Wejdziemy w menadżer styli tekstu, wymiary, jest to rodzaj opisowy, prosta czcionka T X T, wymiar dwa i pół wysokości, współczynnik szerokości zero przecinek siedemdziesiąt pięć i zrobiliśmy sobie pochylenie. Ustawiliśmy jako kolor zielony, aby się to wyróżniało. Dopasowanie zrobimy sobie skalę opisu, co pozwoli nam w łatwy sposób skalować opisy. Pojawił się taki charakterystyczny trójkącik, który nam mówi o tym, że jest to styl, w którym opisy są skalowane. Wykorzystamy teraz styl polski, wymiar liniowy. Pierwszy raz się zapyta o podziałkę, czyli jeden do jednego. I teraz wskazujemy pierwszy koniec jednej krawędzi. Wskazujemy koniec drugiej krawędzi. Odjeżdżamy, wpisujemy odsunięcie od zarysu dziesięć i zakończone. Kolejnym wymiarem, jeżeli będzie wykonany od bazy, to żeby wykonać wymiar, wystarczy wskazać już tylko drugą krawędź. Automatycznie pierwsza krawędź wskazywana w poprzednim wymiarze jest linią bazową. I tak moglibyśmy wymiarować kolejne wymiary, jeżeli by były nam potrzebne. Czyli jest to bardzo szybki sposób wymiarowania. Automatycznie oczywiście się ustawiła odległość między kolejnymi wymiarami. To było zaprogramowane w stylu wymiarowania, odległość była siedem. Kolejnym stylem utwórzmy sobie jako kopię z polskiego i utworzymy średnicę. Średnice będą różniły się od stylu polski tylko tym, że w przedrostku mają napisać fi.
Czyli w przedrostku piszemy, żeby było napisane znak fi, to trzeba napisać procent, procent C, dlatego że takiego znaku, znaku fi nie ma na klawiaturze i nie można go było tutaj wpisać bezpośrednio. Oczywiście tego stylu będziemy używać do naszych półwidoków, półprzekroju, dlatego że tylko my wiemy, że to jest rzut jakiegoś walca. Wymiarujemy liniowy, wskazujemy jeden koniec krawędzi, drugi koniec krawędzi i wpisujemy wysokość, jaka ma być odległość od ostatnio wskazanego punktu. Poprawiamy jeszcze jednostki dokładności kąta w stylu polskim na kąt z minutami i jeżeli teraz przełączymy sobie na ten styl polski, to będziemy mogli zwymiarować wymiar kątowy. Wskazujemy jedną krawędź, oś i wybieramy miejsce, w którym będzie jak najmniej kolidowało nasz, nasze linie wymiarowe i tekst z krawędziami i zarysem. Przejdźmy teraz do następnej części, czyli utworzymy kolejny nowy styl. Zaczniemy od średnicy, dlatego że będziemy tworzyć styl średnicę przekrój, czyli styl, który będzie używany w przypadku półwidoków półprzekroju, czyli po stronie przekroju będziemy mieli krawędzie, które będziemy mogli wskazać tylko połowę wymiaru. Pomijamy drugą pomocniczą, jak było widać, tam nie było, można było przedłużyć tego linii. Jeżeli zrobimy, że nie ma drugiej strzałki, to wówczas przedłużenie nam się uaktywni. Będziemy mogli przedłużyć o pięć na przykład. Jest to wartość jakaś taka dobrana. No i ponieważ połowę wskazujemy, no to współczynnik skali musi być dwa. Mamy teraz ten styl średnicę przekrój. W związku z tym możemy spróbować wymiarować to, co jest otworem, ale w pół widoku, pół przekroju. Jedną krawędź, oś i odjeżdżamy w górę i klikamy, aby napisać, gdzie ma być umieszczona linia wymiarowa. Odległość na razie sobie pozostawimy.
Jest nie najlepsza, jak widać, ale to w następnym czasie później poprawimy sobie już wszystkie globalnie te wymiary. Ustawienie, rozstawienie tych wymiarów. Brakuje nam wymiarowania gwintów przekrój. Utworzymy sobie styl gwinty przekrój, średnicę przekrój. Różnica będzie tylko polegała na tym, że zamiast fi ma ten styl napisać M. W związku z tym w przedrostku podmieniamy znak fi na znak M i już będziemy mogli wykorzystać ten styl do wymiarowania gwintów. Czyli od koniec do osi. No i teraz postaramy się, żeby ustawić to dobrze, czyli tak, żeby było dziesięć od zarysu, czyli pięć od końca osi, bo oś była przedłużona o pięć, w związku z tym kolejne pięć mamy dziesięć od zarysu. Zmierzymy. No, jak widać, jest to dziesięć z dokładnością pełną, <clears throat> czyli mamy ten wymiar dobrze ustawiony. Z kolei teraz utworzymy kolejny styl wymiarowania. Będzie to styl fazy. Skorzystaliśmy ze stylu Polski. Różnica polega na tym, że w przyrostku mamy napisać razy czterdzieści pięć stopni. Zamiast stopni musimy użyć pewnej sztuczki, czyli napisać procent, procent D, aby pisało się potem stopnie. No bo wchodzimy w wymiar liniowy fazy, wskazujemy jedną krawędź, drugą krawędź, odjeżdżamy o dziesięć i wpisujemy wartość i mamy wymiar fazy. Tekst wpisany jest przy drugim wskazaniu. Tu z kolei znowu brakuje nam pewnego stylu, mianowicie stylu promień. Utworzymy sobie teraz styl promień, który będzie stosowany do małych promieni, czyli zawsze będzie problem, co zrobić ze strzałką i tekstem, bo nie będzie miejsca w standardowym miejscu, czyli między łukiem a środkiem promienia. Zgodnie z wymaganiami graficznego zapisu konstrukcji, tekst powinien być pisany poziomo na linii odnoszącej, czyli nad linią odniesienia.
Mamy jeszcze zaznaczony znacznik, który nam będzie ułatwiał wymiarowanie. Mianowicie zaczynamy wymiarowanie od wstawienia znacznika, czyli wybieramy, rysujemy znacznik, wskazujemy łuk, wtedy on nam zaznaczy, gdzie jest środek tego promienia. Wymiarujemy promień, przy czym miejsce wskazania łuku i środek, czyli znacznik, pokazuje nam, jak będzie leżał już narysowany wymiar. To nam może ułatwić, bo możemy przewidzieć, jak go postawić, żeby nie kolidował z innymi wymiarami. No, jak już dla porządku mieliśmy styl średnicy, no to utwórzmy jeszcze styl gwinty, chociaż w tym konkretnym modelu jest to niepotrzebne, ale dla, na przyszłość może nam to ułatwić pracę. No, oczywiście skorzystamy ze stylu średnicy i zamienimy phi na M. Popraw, poprawmy teraz sobie ustawienie tych trzech wymiarów u góry, mianowicie wybieramy obszar wymiaru, wskazujemy wymiar bazowy, zaznaczamy, jakie mają wchodzić w zakres obszaru i ustawiamy, jaka ma być odległość między tymi wymiarami, siedem. I teraz już możemy to sobie sprawdzić, że od wymiaru M czternaście do phi dwadzieścia jest dokładnie siedem i tak samo będzie między wymiarami phi dwadzieścia i phi dwadzieścia dziewięć osiem. Jak widać, również z, z pełną dokładnością autokadowską jest ustawiona odległość siedem między tymi liniami wymiarowymi. Przechodzimy teraz do dalszego wymiarowania. Wymiarujemy otwór. Tych otworów jest, no, w zależności od modelu, trzy, cztery, pięć, sześć, a czasami bywają nawet do szesnastu, więc nie opłaca się tworzyć takich, takiej ilości styli. Wykorzystamy styl średnicę, ale teraz wejdziemy w ten konkretny wymiar, w jego właściwości i poprawimy mu ten przedrostek już w tym konkretnym wymiarze. Zbyt dużo tych styli wymiarowania byłoby niepraktyczne i powodowałoby niepotrzebne przeładowanie listy stylów. A w jednej konstrukcji z reguły Takich wymiarów jest, załóżmy, jedna, jeden taki zestaw. Tu mamy cztery otwory fi sześć, ale również są cztery otwory fi dziesięć. Moglibyśmy oczywiście postąpić tak jak poprzednio, ale skoro już żeśmy raz poprawili taki styl, no to teraz wystarczy skopiować ten jeden wymiar i go po prostu dopasować do otworu. Czyli zaznaczamy go wymiar, łapiemy za końcówki i wskazujemy, co ma być zwymiarowane, do czego doczepić ten wymiar. No, jak widać, jest wszystko dobrze, dlatego że wymiar, wartość tego pomiaru się poprawiła. Ustawienie, zróbmy sobie taką sztuczkę, mianowicie narysujmy sobie promień, kółko o promieniu dziesięć, złapiemy, przesuniemy do kwadranta i w ten sposób na pewno ustawiliśmy, że ten wymiar jest w odległości dziesięć od zarysu. Pozostały nam jeszcze inne wymiary do zrobienia. Średnicę wymiarujemy. No niestety to nie ten, aha, dobrze, ten punkt. Tą najniższą średnicę fi dwadzieścia ustawiliśmy, przytrzymaliśmy na dziesięć, ze śledzenia skorzystaliśmy, wpisaliśmy dziesięć i w ten sposób uzyskaliśmy odległość dziesięć od zarysu. Wymiarujmy sobie fazy, fazę półtora, znowu jeden koniec, drugi koniec linii i tutaj no niestety nie da się tak dokładnie ustawić tego dziesięć, w związku z tym trzeba znaleźć odpowiednio miejsce, żeby nie zamazywało żadnego z wymiarów ani z krawędzi i w tym miejscu ustawiamy wymiar fazę jeden i pięć. Zwymiarujemy sobie teraz średnicę rozstawienia otworów. Jest to od końca osi do osi symetrii. No i teraz ustawmy sobie tak, żeby od końca tej linii było te siedem milimetrów rozstaw. No bo tutaj nie można zbyt precyzyjnie ustawić kolejnych między fi dwadzieścia a fi sześćdziesiąt dwa i osiem odległości siedem, no bo przeszkadza wymiar fazy.
Zabrakło nam jeszcze wymiaru gabarytowego średnicy całego tego kołnierza. Ustawmy go sobie o siedem już od poprzednio wprowadzanego wymiaru, czyli ustawiliśmy się nad średem, nad środkiem tej linii i odjechaliśmy, wskazując kierunek, a z klawiatury napisaliśmy siedem. Zabrakło nam jeszcze wymiarów takich jak głębokość tego wywiercenia. Jedna krawędź, druga krawędź. Odjeżdżamy gdzieś daleko, ponieważ ciężko policzyć, to w związku z tym ten wymiar stawiamy w jakimś tam dowolnym miejscu. Teraz sobie przesuwamy to do krawędzi i stąd zrobimy sobie odległość dziesięć, żeby spełnić warunek odległości, odległości dziesięć od zarysu. Wymiar cztery razy dziesięć, no troszeczkę ma przekręconą, przekreśloną cyferkę cztery, w związku z tym zrobimy sobie przesunięcie, no bo niestety nie może być tak, że w jakiś sposób ten wymiar jest nieczytelny przez to, że został przekreślony. Nie wolno przekreślać napisów żadnymi liniami, ani wymiarowymi, ani pomocniczymi. Pozostały nam jeszcze do zwymiarowania wymiary głębokości, wysokości stożka. Zaznaczmy jedną krawędź, drugą krawędź i ustawmy sobie tak, żeby się zgrało to z wymiarem trzydzieści sześć i siedem, czyli wskażemy teraz, że to będzie na wysokości końca tamtej linii. W tej chwili mamy ustawione, że są to w tej samej linii, czyli odległości dziesięć od zarysu. No, fazy, faza jeden ta w tym dużym kołnierzu niestety, no już tutaj za bardzo nie ma jak, ale tu sobie zmieścimy, no w takiej odległości już nie do końca przepisowej, ale faza jest to element praktycznie mało precyzyjny, w związku z tym tu możemy sobie pozwolić na pewną ulgę i nie trzymania się do końca wszystkich zaleceń. No i zawsze ważn-, najważniejszym zaleceniem jest to, aby to było wszystko czytelne. Przełączmy się na warstwę pomocniczą i obrysujmy sobie zarys zarysowanego obszaru, czyli najniższy dolny punkt, najbardziej wysunięty w prawo, Punkt dorysujmy. Jest to jeden wierzchołek prostokąta. No, dla porządku zróbmy sobie, żeby tu nie było wątpliwości, żeby to był faktycznie koniec, róg prostokąta obrysowującego obszar zarysowany. Z drugiej strony, no najbardziej wysunięty w lewo i w górę są to niestety teksty. W związku z tym znajdźmy sobie <clears throat> górę tekstu. No, punktem bazowym przy wymiarowaniu jest środek tekstu, ale wiemy, że wysokość tekstu jest dwa i pół, w związku z tym od środka tekstu do góry tekstu jest jeden dwadzieścia pięć, czyli odsuwamy się jeden dwadzieścia pięć do, w lewo i od tego rysujemy linię obrysującą, obrysowującą nasz zarysowany obszar. Analogicznie postępujemy z górną częścią, czyli od górnego tekstu jeden dwadzieścia pięć do góry i potem rysujemy do prostopadle do tego odcinka już narysowanego. No, skoro się nie, nie przecina. Wybieramy, że prostopadle, kontrol prawy klawisz był i teraz tylko dla porządku sobie przedłużymy, czyli złapiemy i rozciągniemy. W tej chwili mamy już dwa narożniki prostokąta, który obrysowuje cały obszar zarysowany. Z kolei narysowanie przekątnej ramki do rysowania spowoduje nam, że będziemy mieli możliwość wskazania środka tego obszaru. I teraz, jeżeli przesuniemy to, co żeśmy narysowali, wszystko tak, żeby środek zarysowanego obszaru trafił w środek obszaru do rysowania, to uzyskamy dokładne, symetryczne rozmieszczenie rysunku. Jeżeli jest problem, to możemy kontrol prawy klawisz wybrać, że wybieramy tylko punkt symetryczny. No, jest to czasami problem, jeżeli jest dużo punktów blisko siebie, to ten automat może nam po prostu podpowiadać błędny punkt, ale możemy go zmusić do tego, żeby z wymiaru wyszukał nam konkretny punkt. Sprawdźmy sobie, czy to wyśrodkowanie jest faktycznie precyzyjne. Z lewej strony i z prawej strony sobie zmierzymy.
Odległość od ramki. Jak będzie już właściwie widać, możemy zobaczyć, że dokładnie jest to rozstawione symetrycznie względem osi X. No, dla porządku sprawdźmy sobie, czy dla wartości w pionie i w Y mamy też takie same. Też wprowadzamy wartość. Zmierzymy wymiarem liniowym. No i teraz już widzimy, że symetrycznie wszystko jest rozmieszczone. Możemy sobie przełączyć się na warstwę kontur albo na warstwę tabelka. Dla porządku wyłączymy sobie warstwę pomocniczą. Od razu widać, jaki jest sens zarządzania warstwami, bo wszystko, co było narysowane w warstwie pomocniczej, zostało ukryte, czyli wszelkie pomocnicze konstrukcje nie przeszkadzają nam i możemy to oglądać w takim stanie, w jakim chcemy to przedstawić.